Witam Was bardzo serdecznie w kolejnej części kursu do matury rozszerzonej. W tej części nauczymy się obliczać punkty przecięcia prostej i paraboli będącej wykresem funkcji kwadratowej. Już nieco się tym tematem zajmowaliśmy w lekcji poświęconej układom równań, tam gdzie rozwiązywaliśmy nieliniowe układy równań, gdzie na przykład jedno równanie z dwiema niewiadomymi było liniowe, drugie było kwadratowe, no to tutaj zagadnienie jest bardzo podobne. Na przykład w zadaniu pierwszym mamy powiedziane, że dwa wierzchołki trójkąta równobocznego ABC znajdują się w punktach przecięcia prostej danym takim równaniem oraz paraboli danej takim równaniem. Musimy obliczyć pole tego trójkąta. Żeby to zrobić, to musimy znaleźć punkty przecięcia tej prostej i tej paraboli. I to będą dwa punkty naszego trójkąta równobocznego, dwa jego wierzchołki. Mając dwa punkty będące wierzchołkami trójkąta, możemy obliczyć długość jego boku i następnie ze wzoru na pole trójkąta równobocznego obliczymy jego pole. Czyli kluczowe jest tutaj obliczenie punktów przecięcia tej prostej i tej paraboli. I żeby to zrobić, to wystarczy po prostu ułożyć układ dwóch równań z tymi niewiadomymi. Najpierw napiszę równanie prostej, przekształcę je od razu do postaci kierunkowej, czyli y przeniosę na drugą stronę i wyjdzie, że y to się równa x minus 1. I teraz równanie paraboli, y to się równa, może wyciągnę jedną drugą przed nawias, to się troszeczkę ułamki uproszczą. 1 druga, w nawiasie wyjdzie x kwadrat minus 6x plus 5. No i teraz musimy rozwiązać taki układ dwóch równań z dwiema niewiadomymi. Przyrównamy prawe strony do siebie, bo wiemy, że z jednej strony y jest równe tyle, z drugiej tyle, więc możemy to przyrównać. X minus 1 równa się 1 druga razy x kwadrat minus 6x plus 5. Już teraz całkowicie pozbędę się ułamka, mnożąc to równanie stronami przez 2. Wyjdzie 2x minus 2 to się równa x kwadrat minus 6x plus 5. Wszystko przenoszę na jedną stronę. Wychodzi x kwadrat minus 6x minus 2x to minus 8x w sumie i plus 5 jeszcze plus 2 to będzie plus 7 równa się 0. Łatwo damy radę zamienić lewą stronę na postać iloczynową, mianowicie x minus 1 razy x minus 7. Da to, co chcemy, bo minus 1 razy minus 7 daje plus 7, a minus x minus 7x to minus 8x. Czyli to się równa 0, zatem rozwiązaniami tego równania kwadratowego są liczby zerujące nawiasy, czyli x minus 1 równe 0 lub x minus 7 równe 0, czyli x jest równe 1 lub x jest równe 7. Mając wyliczone x, możemy teraz obliczyć y. Dla takiego x, y będzie równe x minus 1, 1 minus 1 to 0, lub dla takiego x wychodzi 7, 7 minus 1 to będzie 6. Czyli mamy rozwiązania naszego układu równań, to jest jedna para liczb spełniających to równanie, to jest druga para liczb. Zatem stąd wynika, że na przykład punkt A, załóżmy, że to będzie punkt A, ma takie współrzędne 1, 0, a punkt B będzie miał współrzędne. O, tutaj dlaczego napisałem x? Oczywiście y powinno być napisane. Punkt B będzie miał współrzędne 7, 6. No i teraz możemy obliczyć długość odcinka AB. AB to się równa pierwiastek z różnica współrzędnych x-owych 7 minus 1 to jest 6 do kwadratu, plus różnica współrzędnych y-owych 6 minus 0 to jest też 6 do kwadratu, czyli to będzie po prostu 6 pierwiastków z 2. Mając długość boku trójkąta równobocznego, łatwo policzymy jego pole, czyli pole trójkąta ABC to się równa ze wzoru a kwadrat pierwiastków z 3 przez 4 korzystamy, podstawiamy pod a długość naszego boku, 6 do kwadratu to będzie 36 razy pierwiastek z 2 do kwadratu to jest 2 i jeszcze mamy razy pierwiastek z 3, wszystko dzielone przez 4, to czwórkę możemy skrócić z dwójką, tu zostanie 2 i jeszcze z 36 tutaj zostanie 18, czyli nasze pole jest równe 18 pierwiastków z 2. No i to jest odpowiedź w tym zadaniu. Także kluczowa sprawa, żeby rozwiązać to zadanie, to było znaleźć punkty przecięcia prostej i paraboli. Jak widzicie, nawet nie wykonałem rysunku poglądowego, bo to zadanie z geometrii analitycznej było praktycznie takie czysto rachunkowe. Oczywiście, gdybyśmy chcieli, to moglibyśmy się łatwo upewnić, czy te rozwiązania, które znaleźliśmy, są dobre, rysując tę parabolę i tę prostą w układzie współrzędnych. Prostą jest narysować bardzo łatwo. Ona przecina oś y w minus jedynce i jest rosnąca w tempie 1 na 1, czyli będzie szła równo przez te punkty kratowe. Możemy ją z łatwością narysować. Nieco trudniej będzie z parabolą, ale to wyrażenie, które tutaj mamy, też łatwo damy radę zamienić na postać iloczynową. Możemy napisać, że to się równa 1 druga. I co tutaj będzie? Minus 6 możemy zrobić z minus piątki, z minus jedynki, czyli będzie x minus 5 razy x minus 1. Zgadza się? Minus 5 razy minus 1 to będzie plus 5, a minus 5x minus 1x to minus 6x. Czyli bardzo szybko znajdujemy miejsca zerowe tej paraboli. Będzie to liczba zerująca ten nawias i ten nawias, czyli jedynka i piątka. To od razu sobie zaznaczę jedynkę i piątkę. Jeden punkt przecięcia z naszą prostą już mamy. Moglibyśmy jeszcze wierzchołek znaleźć. Wierzchołek będzie równo po środku między miejscami zerowymi, czyli będzie dla trójki, a dla trójki jaka będzie wartość funkcji? 3 minus 5 to minus 2, czyli mamy minus 2 razy 1 druga to będzie po prostu minus 1. Minus 1 razy, a tutaj będzie 3 minus 1 to 2, czyli będzie po prostu minus 2. Dla trójki mamy minus 2, czyli mamy ten punkt, ten punkt i ten punkt. Przez te punkty przechodzi nasza parabola, czyli będzie ona wyglądała jakoś w ten sposób. No to nam tutaj nie rozwiąże problemu znalezienia tego drugiego punktu. Możemy go jakoś tu na oko spróbować zaznaczyć, jakby ta parabola rosła, mniej więcej jakoś w ten sposób. No załóżmy, że gdzieś tutaj.
Jak to ma się do naszego rozwiązania? 7, 6. No tutaj siódemka, a tutaj szóstka. Także tak na oko rysując, jakbyśmy gdzieś tu w tej okolicy przecięli naszą prostą, no to wiedzielibyśmy mniej więcej, jakiego rozwiązania się spodziewać. Natomiast to rozwiązanie wyszło nam bardzo dokładnie. X 1, y 0, 1, 0 to jest to rozwiązanie. Także możemy wspomóc się rysunkiem, żeby sprawdzić, czy algebraicznie wyliczyliśmy dobre rozwiązania, ale tak naprawdę nie jest to konieczne. W tym zadaniu czysto algebraiczne rachunki wystarczą, żeby je rozwiązać. No to przejdźmy teraz do jakiegoś kolejnego zadania, troszkę trudniejszego. Tutaj też mamy parabolę i mamy kwadrat ABCD, który jest wpisany w obszar ograniczony osią x i parabolą daną następującym równaniem. Wierzchołki A i B naszego kwadratu leżą na osi x, a wierzchołki C i D leżą na paraboli. Musimy wyznaczyć współrzędne punktu S będącego środkiem symetrii kwadratu ABCD. No to tutaj możemy pokusić się o zrobienie rysunku poglądowego, żeby zorientować się w sytuacji. Jak my to możemy zrobić? Może trzeba będzie narysować tę parabolę w układzie współrzędnych, przydałoby się znać jej miejsca zerowe. Możemy to zrobić albo na przykład w taki sposób, napiszę, że y to się równa, przepiszę to ten wzór, minus x kwadrat minus 4x plus 5. Ja nie lubię minusów, więc łatwo mogę się ich pozbyć, wyciągając minus przed nawias, a w nawiasie mi zostanie wtedy x kwadrat plus 4x minus 5. No i z takiej postaci akurat dla tego wzoru łatwo też możemy dostrzec miejsca zerowe. Gdybyśmy nie dostrzegali, to oczywiście możemy łatwo policzyć deltę dla tego wzoru i x1 i x2 i będziemy mieli miejsca zerowe, o ile delta by wyszła większa od zera. Natomiast z tej postaci też możemy zauważyć, że to będzie minus. I teraz tak, żeby była minus piątka, to jedno rozwiązanie musi być dodatnie, drugie musi być ujemne i w sumie muszą dawać 4. No to to będzie 5 i minus 1, czyli musimy zrobić tak, x plus 5 razy x minus 1. 5x minus 1x to będzie 4x, a 5 razy minus 1 to minus 5 i przed wszystkim minus tak jak był. No i z tej postaci już widzimy miejsca zerowe, możemy spróbować naszkicować rysunek, to będzie minus piątka i jedynka, czyli będziemy bardziej po lewej stronie układów współrzędnych. Zaznaczymy sobie jedynkę, 1, 2, 3, 4, 5, piątkę sobie zaznaczę, minus piątkę, tak, minus piątka to plus jedynka, czyli środek będzie tutaj, to będą miejsca zerowe naszej paraboli, ramiona będą skierowane w dół i jeszcze przydałoby się gdzieś wierzchołek zaznaczyć, no tak orientacyjnie go zaznaczę z grubsza, o i tutaj w dół. Tak wygląda nasza parabola, więc ten kwadrat, którego szukamy, będzie pewnie wyglądał jakoś w taki sposób. No mi tutaj wyszło, że prawie pokrył się z osią Y, ale prawdopodobnie tak nie będzie, chociaż nie wiem, zobaczymy, co tu wyjdzie.
No więc mamy taką sytuację. Musimy znaleźć środek symetrii tego kwadratu, czyli dokładnie jego środek. Współrzędną x-ową tego środka symetrii naszego punktu S właściwie już mamy, ponieważ ten punkt leży na osi symetrii naszej paraboli, a z wyliczenia miejsc zerowych mamy od razu współrzędną x-ową środka. Ona leży dokładnie pomiędzy miejscami zerowymi, czyli średnia arytmetyczna z tych liczb. Minus 5 plus 1 dzielone na 2, czyli minus 4 na 2, czyli minus 2. Czyli tutaj mamy minus dwójkę, czyli już wiemy, że punkt S ma współrzędną x-ową minus 2, musimy jeszcze wyliczyć y-ową. No i jak to zrobić? Moglibyśmy spróbować jakoś na przykład wyliczyć punkty naszego kwadratu. Gdybyśmy mieli te dwa punkty leżące na osi x-ów, no to mielibyśmy długość boku kwadratu i wtedy połowę tej długości boku dodalibyśmy tutaj do współrzędnej y-owej zerowej i mielibyśmy współrzędną y-ową tą punktu S, bo tu jest dokładnie połowa boku. No to spróbujmy jakoś wyliczyć te punkty. Powiedzmy, że to będzie punkt A, niech to będzie jego współrzędna x-owa xa, a to będzie punkt B i jego współrzędna xb. No i jak teraz wyliczyć te współrzędne x-owe punktów A oraz B? Y-owe znamy, oczywiście są równe 0, bo te punkty leżą na osi x-ów. No możemy na pewno skorzystać z faktu, że nasza figura, którą mamy tutaj wpisaną między parabolą a osią, to jest kwadrat. Kwadrat ma taką własność, że wszystkie boki ma równej długości, ponadto ma tutaj kąty proste. Ale dla nas tutaj najważniejsza będzie ta własność na chwilę obecną, że ten bok i ten bok są równej długości. Długość tego boku jesteśmy w stanie zapisać za pomocą wzoru naszej paraboli. Może ja ten wzór napiszę również, że nazywam go f od x, że to będzie moja funkcja f od x. W takiej sytuacji, jeżeli obliczę tę wartość funkcji, a to jest wartość naszej funkcji f dla tego argumentu, czyli dla xa, no to otrzymam tę wartość y-ową. A ta wartość y-owa to jest po prostu długość tego boku, czyli odległość od zera do tej wartości y-owej. Czyli mógłbym napisać, że ta długość boku to jest nic innego jak f od xa. Tutaj oczywiście f od xb, co również będzie równe f od xa, no bo te długości są równe. Parabola osiąga taką samą wartość dla tego argumentu, jak i dla tego. A jak zapisać teraz tę odległość? No to możemy zapisać w taki sposób, że to będzie xb minus xa. Ale żeby nie wprowadzać drugiej niewiadomej, to możemy napisać, że to jest minus 2 minus xa i jeszcze razy 2. No bo oczywiście to jest równe temu. To jest dokładnie połowa boku AB. Czyli moglibyśmy napisać teraz tak, że nasza funkcja dla argumentu xa Równa się, czyli ta długość boku jest równa tej długości pomnożonej przez 2, czyli minus 2 minus xa razy 2. No i mamy równanie tylko z jedną niewiadomą, z xa. Możemy łatwo obliczyć wartość funkcji dla xa, albo korzystając z tego wzoru, albo korzystając z tego wzoru. Myślę, że na potrzeby tego równania będzie łatwiejsza postać ogólna, czyli napiszę, że tu mamy minus xa do kwadratu minus 4 razy xa plus 5 i to się równa minus 2, może od razu wymnożę, czyli napiszemy nie minus 2, tylko minus 4 minus 2xa. No i jest jedna rzecz, o której musimy pamiętać, rozwiązując to równanie kwadratowe ze względu na xa. O założeniach, jakie mamy dla tego xa. To xa, ten argument musi spełniać bardzo konkretne kryteria. Musi być mniejszy od minus dwójki i musi być większy od minus piątki. Czyli możemy napisać, że mamy takie założenia, że nasze xa należy do przedziału od minus 5 do minus 2. No i przy takich założeniach rozwiązujemy to równanie. Mamy minus xa kwadrat minus 4xa plus 2xa. To będzie minus 2xa i będzie plus 5, jeszcze plus 4, czyli plus 9 równa się 0. Ja nie lubię, jak mam dwa minusy, więc pomnożę to równanie stronami przez minus 1. Wyjdzie mi xa kwadrat plus 2xa i jeszcze minus 9 równa się 0. No i tutaj nie widzę, szczerze mówiąc, ładnego rozkładu na iloczyn czynników. Dwie takie liczby, których iloczyn da mi 9, a suma da mi minus 2. Raczej łatwo tego nie wskażę, więc tutaj policzę deltę. Delta to się równa b kwadrat, 2 do kwadratu to 4, minus 4 razy 1 razy minus 9 to będzie plus 4 razy 9, 36. Czyli delta jest równa 40, a pierwiastek z delty to będzie pierwiastek z 4 razy 10, czyli 2 pierwiastki z 10. No to mogę teraz policzyć. xa1, pierwszy kandydat na xa, to będzie minus 2 minus 2 pierwiastki z 10 podzielić na 2a, 2 razy 1, czyli na 2, czyli to będzie po prostu minus 1 minus pierwiastek z 10, a drugi kandydat na xa to będzie xa2, to się równa analogicznie, tylko z plusem, minus 1 plus pierwiastek z 10. No i sprawdźmy, które z tych liczb spełniają nasze założenia. Pierwiastek z 10 to będzie coś nieco więcej niż 3, czyli minus 1 minus coś więcej niż 3 to będzie minus 4 z hakiem, no to należy do tego przedziału, możemy napisać, że należy do dziedziny, a tutaj minus 1 plus pierwiastek z 10 to będzie jakaś liczba dodatnia. To możemy napisać, że to nie należy do dziedziny, czyli nasze xa będzie równe dokładnie tyle. No to moglibyśmy napisać, że punkt A ma współrzędne x-ową taką, minus 1 minus pierwiastek z 10, a y-ową oczywiście 0.
No i co my teraz potrzebujemy jeszcze zrobić, żeby namierzyć ten punkt S? Już nam bardzo niewiele brakuje, bo możemy teraz łatwo policzyć tę odległość od XA do tego punktu minus 2. No to policzmy, ile to jest. Może nazwę sobie jakoś ten punkt, niech to będzie punkt, powiedzmy, E. To teraz napiszę, że długość odcinka AE to się równa minus 2 minus współrzędna x-owa punktu A, czyli minus minus 1 to będzie plus 1 i minus minus pierwiastek z 10 to będzie plus pierwiastek z 10. Czyli ta odległość jest równa minus 2 plus 1 to będzie minus 1 plus pierwiastek z 10, to ja to napiszę tak, że to jest pierwiastek z 10 minus 1. To jest długość odcinka AE. No i ta sama odległość jest tutaj. Możemy napisać, że odcinek SE jest równy odcinkowi AE. No i stąd wynika, że punkt S musi mieć współrzędną y-ową jaką? Tu x-ową znamy. X-owa jest równa minus 2, a y-owa ile musi być równa? Musi być równa dokładnie odległości AE. Tyle, ile mamy tutaj, tyle musimy wyjść ponad 0, żeby tu osiągnąć taką wartość, czyli dokładnie ta liczba pierwiastek z 10 minus 1. Oczywiście te współrzędne punktu S można tu było wyliczyć już na wiele różnych sposobów. Mając punkt XA, moglibyśmy teraz łatwo obliczyć XB, również współrzędne punktu C też łatwo obliczyć, no bo mając XB i mając XA mamy też współrzędne punktów C oraz D. No i na takiej samej zasadzie moglibyśmy policzyć ich współrzędne y-owe, na przykład licząc wartość funkcji od XB, od XA otrzymalibyśmy współrzędne y-owe punktów C i D. Mając punkt C moglibyśmy punkt S wyznaczyć jako środek odcinka AC. No na wiele sposobów możemy się tu dobrać do tego środka symetrii. Idąc po takich długościach odcinków, myślę, że to jest najkrótsza droga, najprostsza, no ale tak jak powiedziałem, na wiele sposobów możemy do tego dojść. No to przejdźmy teraz do kolejnego zadania. W zadaniu trzecim musimy wyznaczyć wszystkie parametry m, dla których prosta mx minus y ma dwa punkty wspólne z parabolą y równa się x kwadrat minus 4x plus 5. No i to zadanie, podobnie jak zadanie pierwsze, w zasadzie jest czysto algebraiczne. Musimy postąpić bardzo podobnie. Zapisać jedno równanie, zapiszę je od razu w postaci kierunkowej, y to się równa mx, i zapisać drugie równanie, równanie paraboli, y to się równa x kwadrat minus 4x plus 5. No i spróbujemy rozwiązać teraz taki układ równań i sprawdzimy po prostu, kiedy on ma dwa rozwiązania. Nie będziemy szukać tych rozwiązań, tylko sprawdzimy, kiedy ten układ ma dwa rozwiązania.
Czyli rozwiązujemy go klasycznie. Przyrównujemy prawe strony, napiszemy, że x kwadrat minus 4x plus 5 ma być równe mx. No to przenoszę to mx na lewą stronę i otrzymam x kwadrat minus 4x minus mx plus 5 równa się 0. Wyciągnę wspólny czynnik przed nawias, czyli x, a właściwie mogę to zapisać tak, że to jest x kwadrat minus, w nawiasie zapiszę 4 plus m i za nawiasem x. Ten minus zmieni mi oba znaki, więc tak mogę napisać. Dalej plus 5 równa się 0. No i teraz pytanie, kiedy to równanie będzie miało dwa rozwiązania? Oczywiście wtedy, kiedy jego delta będzie dodatnia, czyli musimy policzyć deltę i sprawdzić, kiedy jest ona większa od zera. Zatem liczymy deltę. Delta jest równa b kwadrat, czyli całe to wyrażenie do kwadratu, to będzie od razu wzorem skróconego mnożenia podniosę 16 plus podwojony iloczyn, to będzie 2 razy 4, to może od razu zapiszę, że to jest 8m i plus m do kwadratu to będzie m kwadrat i minus teraz 4 razy 1 razy 5, czyli minus 20. To się równa m kwadrat plus 8m plus 16 minus 20 to będzie minus 4. No i otrzymaliśmy deltę zależną od parametru m. Musimy sprawdzić, kiedy ona jest większa od zera, czyli musimy narysować tę funkcję kwadratową w zależności od parametru m i sprawdzić, kiedy jest dodatnia. No to liczymy teraz deltę dlatego. Nazwę ją delta m to się równa 8 do kwadratu to będzie 64, minus 4 razy 1 razy minus 4 to będzie plus 16, czyli to się równa 80. Pierwiastek z takiej delty jest równy 8 razy 10, no możemy to nawet zrobić jako 16 razy 5, tak? Czyli to będzie 4 pierwiastki z 5. 16 razy 5 to 80, bo 50 plus 30, a pierwiastek z 16 to 4, pod pierwiastkiem zostaje 5. Taki będzie pierwiastek z tej delty, czyli liczymy teraz m1 to się równa minus b, czyli minus 8, minus pierwiastek z delta, czyli minus 4 pierwiastki z 5, podzielić na 2a, czyli na 2, to się równa minus 4 minus 2 pierwiastki z 5. No i drugie rozwiązanie m2 to się równa minus 4, analogicznie plus 2 pierwiastki z 5. No i mając teraz miejsca zerowe tej funkcji kwadratowej, musimy koniecznie naszkicować jej wykres. To jest oś m-ów i zaznaczam na niej te oba miejsca zerowe. Mniejsze będzie to, czyli minus 4 minus 2 pierwiastki z 5, większe będzie to, czyli minus 4 plus 2 pierwiastki z 5. No i nasza parabola ma oczywiście ramiona skierowane do góry, czyli jest tej postaci. No i sprawdzamy, gdzie jest ona dodatnia.
A dodatnia jest tutaj i tutaj, czyli dla m-ów mniejszych od tej liczby i dla m-ów większych od tej liczby. Czyli odpowiedzią do naszego zadania byłyby wszystkie parametry m należące do przedziału od minus nieskończoności do tej liczby, czyli do minus 4, minus 2 pierwiastki z 5 plus ten przedział, czyli od minus 4 plus 2 pierwiastki z 5 do plus nieskończoności. No i dla takiego parametru m nasza parabola będzie miała dwa punkty wspólne z prostą daną takim równaniem y to się równa mx. Żeby sprawdzić, czy to, co nam wyszło, rzeczywiście jest dobrze, to moglibyśmy się pokusić jeszcze tu o wykonanie rysunku poglądowego. Musielibyśmy narysować tę parabolę. Ja tutaj nie dostrzegam postaci iloczynowej, żeby to można było łatwo zapisać, bo piątkę, żeby uzyskać to 1 razy 5, to tutaj dałoby nam 6. No chyba się nie da. Policzmy deltę dlatego. Minus 4 do kwadratu to 16, minus 4 razy 1 razy 5 to będzie minus 20. Delta wychodzi ujemna, czyli ta parabola nie będzie miała miejsc zerowych. To możemy spróbować namierzyć jej wierzchołek, czyli bo liczmy na przykład x-ową wierzchołka, to się równa minus b, czyli minus minus 4 to 4, podzielić na 2a, czyli na 2 to się równa 2, czyli już wiem, że dla dwójki będę miał wierzchołek. No to teraz policzmy y-ową wierzchołka, na przykład licząc wartość funkcji od x-owej wierzchołka, czyli od dwójki, czyli to będzie 2 do kwadratu 4, minus 4 razy 2, czyli minus 8, plus 5 to się równa 9 minus 8 to będzie 1, czyli dla dwójki mamy jedynkę. No i to jest nasz wierzchołek, ramiona są skierowane do góry, czyli ta parabola będzie wyglądała mniej więcej w taki sposób. Punkt przecięcia z osią y to 5. Dla x równego 0 mamy 5, czyli przechodzi przez ten punkt. No tu ją trochę źle narysowałem, to może narysuję dokładniej. Wiemy, że przechodzi przez ten punkt i tu symetrycznie będzie przechodziła przez ten punkt. Czyli będzie wyglądała mniej więcej w taki sposób. O, i gdy mamy już parabolę i mamy naszą prostą, prosta przechodzi przez początek układów współrzędnych, bo nie ma wyrazu wolnego, czyli decyduje o niej tylko współczynnik kierunkowy. No to sprawdźmy, co my tutaj mamy. Jeżeli współczynnik kierunkowy miałby być dodatni, to musiałby być większy od tej liczby. Ile to jest minus 4 plus 2 pierwiastki z 2? Minus 4 plus 2 pierwiastki nie z 2, tylko z 5. Pierwiastek z 5 to będzie 2 z hakiem Policzę na kalkulatorze 2 razy pierwiastek z 5 minus 4, to wychodzi około 0,47, czyli prawie 1 druga, czyli trochę wolniej rosnąca prosta niż 1 druga, czyli tu przejdzie tuż pod tym wierzchołkiem i pójdzie jakoś tak. No parabola tu przy tym wierzchołku powinna wyglądać tu na bardziej wypłaszczoną, o, w ten sposób, czyli rzeczywiście już pewnie będziemy mieli te dwa punkty przecięcia, ale tak granicznie. Tak naprawdę dla tej liczby ta prosta będzie styczna do naszej paraboli, czyli będzie miała jeden punkt wspólny. A jeżeli byśmy wzięli troszkę większą liczbę siedzącą w tym przedziale, no to już będzie ostrzej rosła. W ten sposób no już ewidentnie będzie miała zawsze dwa punkty wspólne. Im szybciej rośnie, tym się nic już tutaj nie będzie zmieniało, zawsze będą te dwa punkty wspólne przecięcia z parabolą. A jak jest w tym drugim przypadku, minus 4 minus 2 pierwiastki z 5, minus 4 minus 2 pierwiastki z 5, no to licząc na kalkulatorze to będzie około 8,5, czyli, przepraszam, na minusie, minus 8,5, czyli bardzo mocno malejąca prosta, 8,5 tutaj gdzieś będzie miała dla minus jedynki, o, będzie wyglądała w taki sposób tutaj. No i prawdopodobnie rzeczywiście gdzieś tu będzie miała punkt wspólny 1 z naszą parabolą, potem już parabola tutaj ucieka szybciej do plus nieskończoności niż ta prosta, czyli dla tej liczby, dla takiego m-a, ta prosta będzie styczna do paraboli, a jeżeli weźmiemy bardziej ujemnego m-a, no to będzie tu szybciej rosła i już będzie miała dwa punkty wspólne, tu i gdzieś tam wyżej. No to to się zgadza z naszym rozwiązaniem. No w tym przypadku sprawdzenie rozwiązania tego zadania z rysunku wcale nie było aż takie proste, wymagało chwilę zastanowienia i policzenia dodatkowych rzeczy. No więc czy warto to robić, czy nie warto, no to już od nas zależy, na ile pewnie się czujemy w takich rachunkach i czujemy, że dobrze policzyliśmy, czy nie. Jeżeli macie wątpliwości, no to zawsze można sobie zrobić taki rysunek poglądowy i sprawdzić nasze zadanie, czy to, co wyliczyliśmy, zgadza się z rysunkiem, zgadza się z ilustracją graficzną. Także w tym filmiku z mojej strony byłoby na tyle. Szukanie punktów wspólnych prostej i paraboli to dosyć łatwe zadanie. Wszystko zależy od tego, jakie wzory nam tutaj dadzą. Im bardziej skomplikowane współczynniki liczbowe, tym te rachunki bardziej przykre, ale ogólnie zasada jest taka sama. Wyliczamy z jednego równania y z drugiego, przyrównujemy prawe strony i mamy po prostu równanie kwadratowe, prostsze lub trudniejsze, wszystko zależy od współczynników liczbowych albo z parametrem, jak w tym zadaniu. No i rozwiązujemy w ten sposób. Także dziękuję Wam serdecznie za uwagę, życzę powodzenia w nauce i do usłyszenia.